Grzegorz Mulus, policja. Mogę wejść?
Tak, proszę.
Ej, mordo, przeprosiłbyś kobietę, a nie pajacujesz, jakbyś w cyrku był. Co? Uważa pani milczenie za bohaterstwo? Nic pani nie jest?
Nie, nie, jedźcie już.
Jest pani sama w domu?
W kuchni jest mój syn Damian.
Już? Widzę, że kolega się filmów sensacyjnych naoglądał. Ale kiepski z ciebie aktor.
Czy można upaść niżej?
Patrząc na ciebie? Można. Hej. Mnie to nie jara. Dla mnie liczy się tylko gest. Rozumiecie? Gest. Pisany przez duże G. Nawet podobny do tego drugiego.
Słucham?
Chcesz dołączyć do brata na kwaterę?
Na pan, przepraszam bardzo, coś do mnie ma?
Nie pyskuj! Spokojnie, zaraz zapniemy pasami, będzie cacy.
Ale macie coś do przykrycia? Jakieś koce, żeby od tych pasów lakier się nie zniszczył?
Co pani się tak stresuje? Przecież to już nie jest pani pianino.
Ale mam do niego sentyment.
To po co jej pani sprzedawała? Chłopaki, wyskakiwać z kasy, robimy zbiórkę dla naszego kapitana. Kaska, kaska!
Odwal się, co?
Dochody trafiają na domy dziecka, hospicja, ogólnie cele charytatywne. Jeśli państwo by chcieli, to mam listę w biurze. Podobno ostatnio często odwiedzacie adwokatów.
Ja?
Co, nie macie zajęć w domu?
Nie, ja nie.
Macie odpuścić sobie apelację w sprawie poziomy. Albo inaczej już możecie zacząć budować sobie rodzinny pomnik. Tak jak obiecałem, ani nie drgnie. No ale zaraz, zaraz. Jeżeli klient się dowie, że sprzedałem mu kradzioną zabawkę, to wezwie na mnie policję.
Spokojnie, chcemy zadać tylko kilka pytań.
Dojedzie w jednym kawałku, obiecuję. Znaczy my dostaniemy po kieszeni.
Trzymam pana za słowo.
Zginiesz tak jak twój brudny brat.
Jak się nie zamkniesz, suko, to zaraz będziesz mogła go ode mnie pozdrowić w zaświatach. Daj spokój, Monia. Lubi pani kebaby? To zapraszam na Topolową 93A. Mamy ekstra zniżki dla emerytów. Halo, odezwij się. Słyszysz mnie?
Co z nim?
Nie wiem, nie oddycha. Dzwoń po pogotowie. Ja przyjechałem tylko po to autko, no przysięgam. Ale jak zawaliłem? Projekt był dopięty na ostatni guzik. Tak naprawdę wygraną mieliśmy w kieszeni. Przecież wiesz o tym. A ty co tu robisz?
No wiesz, myślałam ostatnio dużo o tobie i chyba się stęskniłam.
A, stęskniłam się. Jak ty mnie ostatnio nazwałaś? Przegrywem?
Ej, zostań tu!
No pani urok mnie rozbraja, no. Sprzedałem to autko 2 dni temu w internecie i powiem wam, że Poszło za naprawdę dobre pieniążki. Widzę, że wydajesz za dużo pieniędzy. A chciałbym ci przypomnieć, że mamy mieszkanie na kredyt, no i twoje nowe autko też jest na raty. Możecie mi wytłumaczyć, o co tutaj chodzi? Zamknij drzwi! Monika, zamknij drzwi! Co to za projekty?
Kiedyś chciałam być projektantką mody.
To czemu nie jesteś? Przecież one są wspaniałe.
A życie ułożyło się inaczej. Ale jak widzisz, z ciuchów do końca nie zrezygnowałam.
No tak, ale to są zwykłe ciuchy, a twoje projekty widzę, że są oryginalne, wyjątkowe. Ja uważam, że powinnaś wcielić je w życie. Ale do tej pory to ja byłem pana najlepszym menadżerem i jakoś nie miał pan skrupułów zwolnić mnie z pracy, zniszczyć mi kariery, a nawet nie upewnił się pan, czy to rzeczywiście moja wina.
Może byśmy się spotkali?
Oj, nie, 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 weź te łapki i tam są drzwi.
Jesteś okropny!
Życie. Adios.